Czyli co robisz ty konkretnie. Do tego wszystkiego przyda nam się analiza Hedgehog Approach. Jest to prosta analiza, która pozwoli Ci wybrać, w czym jesteś najlepszy, co Cię najbardziej pasjonuje i z czego najwięcej masz pieniędzy. Popatrz, z tego wszystkiego szukamy punktu wspólnego. Jeśli chcesz więcej informacji na ten temat, tutaj jest autor tej analizy, więc zobacz sobie jego stronę. On tutaj to opisuje w bardzo szczegółowy sposób. No i możesz całą książkę kupić w ogóle na ten temat, więc jest jeszcze więcej informacji. Gdy już zrobisz sobie taką analizę i masz to porównanie, to od razu przychodzi mi na myśl kolejny klient, właśnie ten od laserów i od show na koncertach. On przyszedł do mnie z jedną prostą prośbą. Ma mnóstwo funkcji, ma niesamowity sprzęt, robi naprawdę dobre show, ale nie ma klientów. No i popatrz, co tu było nie tak. Pierwszą, najważniejszą rzeczą, która była nie tak, to jest to, że ludzie nie kupują funkcji, kupują uwolnienie od problemów. Czyli to, że wymieniliśmy, jakie mamy funkcje i co możemy zrobić tymi laserami, to jest jedno, ale połączenie tego z tym, co to faktycznie daje Twojemu klientowi, to jest coś zupełnie innego. Więc zrobiliśmy sobie prostą listę problemów i rozwiązań. Braliśmy wszystkie problemy, które nam wyszły podczas tych analiz tutaj i tego, co jesteśmy w stanie rozwiązać, no i porównywaliśmy to ze sobą. I tutaj, jak widzisz, według tego diagramu jest bardzo różnie, bo czasami są rozwiązania, które nie dają absolutnie ani jednego rozwiązania z problemem. Czasami niektóre problemy są w dwóch miejscach. Ważne tutaj, żeby sobie zrobić to połączenia. I dobrze, jeśli one się powtarzają, bo wtedy możemy sobie to posegregować tak, że te rozwiązania, które rozwiązują najwięcej problemów, są naszymi absolutnymi priorytetami w naszym marketingu.